Witajcie moi kochani! Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej bajce z cyklu bajek z odczarowanego kufra, a dzisiaj witam Was w niezwykłym miejscu w manufakturze cukierków w Toruniu. Posłuchajcie bajki pod tytułem Słodka. Była sobie raz kraina smakowitości. Kościół był z piernika, domki z czekolady. Za znaki drogowe z lizaków, kamienie z cukierków, jezioro z lemoniady, a ziemia z cukru, pudru. Na pewnym podwórku w tej krainie pojawił się nowy chłopiec. Cześć, jestem słodka! zawołała wesoła ruda dziewczynka. A ty jak masz na imię? Cześć, jestem grześ! Odparł chłopiec bardzo smutno. A co tobie? Czemu masz taką kwaśną minę? Dopytywała dziewczynka, dalej zwisając do góry nogami strzepaka z lizaka. Ach, bo nigdy nie jadłem nic słodkiego. Nic kwaśnego zresztą też. Nie mam smaku. Grubka dzieci zrętwiała ze strachu. Jeju, to straszne żyć w krainie smakowitości, nie móc czuć jej pyszności. To prawda, odparł Grześ. Ale wiesz, nie martw się, spróbujemy ci pomóc. Oznajmiła słodka. Naprawdę nikt nigdy jeszcze nie próbował mi pomóc. Zwykle nikt mnie nie zauważa. Uszy do góry na pewno znajdzie się coś, czego smak poczujesz, zakrzyknęła. Dzieci zaczęły więc przynosić Grzesiowi różne smakołyki. To Lizak porzeczkowy, spróbuj oznajmił mały Blondas. M. Mm, nic, odparł Grześ. To cukierek truskawkowy, mój ulubiony. Przyniosło inne dziecko. M. Mm, nic, a nic. To jest mój lizak malinowy, proszę. Podała słodka. Mm. Nic. Ananasowy? Próbowali uparcie. Nic. Czekoladowe? I tak dalej, i dalej, i nic, i nic, i nic. Ojej, to już wszystko, co mamy. Smutno oznajmiły dzieci. Ale wiesz co? Zaczęła słodka. Nawet jeśli teraz nie czujesz żadnego smaku, to nie szkodzi. I tak możesz należeć do naszej paczki. I jesteś fajny taki, jaki jesteś. Kochamy Cię. <grytanie> słodka jesteś zaśmiał się Grześ. No przecież zaśmiała się szeroko słodka znów zwisając do góry nogami strzepaka. O! Wyrzuć z siebie niepewnie Grześ. Chyba, chyba, chyba coś czuję. Spokojnie, odparło inne dziecko. Nie musisz nic udawać. Z nami możesz być taki, jaki jesteś. Jesteś fajny. Tak, poczułem to, ale właśnie w tym momencie poczułem też jakby, jakby, jakby smak. Dzieci zbliżyły się wszystkie. Trzymaj, słodka podała Grzesiowi lizaka truskawkowego. Jeju, czuję taką łagodność na języku. To jest słodycz, zawołały dzieci. Czy czujesz? Czujesz smak. Tak! Wykrzyknął radośnie Grześ, i wszystkie dzieci zaczęły śpiewać. Gdy chcesz poczuć życia smak, zaznać słodyczy, to pokochać się, daj. Nie jesteś już sam, masz nas. Ale jak to się stało? Zawołał mały blondas. To się stało, gdy powiedzieliście, że mnie kochacie, wtedy coś poczułem. Yee, yeah! zakrzyknęła słodka. To miłość nadaje życiu smak. I znów dzieci zabrzmiały radosną pieśnią. Gdy chcesz poczuć życia smak, zaznać słodyczy, to pokochać się daj. Nie jesteś już sam. Masz nas, masz nas masz nas. I wszystkie zaczęły wesoło tańczyć i podskakiwać. Kochani, jeśli jesteście głodni słodyczy i pragniecie poczuć smak życia w pełni, to nie siedźcie sami, bo razem wszystko smakuje lepiej. Zaśpiewaj piosenkę, aby stać się jednym z nas. Uwaga! Zaśpiewajmy jeszcze raz. Gdy chcesz poczuć w życia smak, zaznać słodyczy, to pokochać się daj. Nie jesteś już sam, masz nas, masz nas, masz nas. <grywy> no i teraz jesteś członkiem paczki krainy smakowitości. Na początek możesz przyjść tu. Zapraszam cię do manufaktury cukierków w Toruniu. Polecam wam słodycze z naturalnym ksylitolem. Zamiast cukru. Dzięki ksylitolowi pozyskiwanemu z brzozy, słodycze są słodkie, ale zdrowe, gdyż ksylitol działa przeciwko próchnicy i jest polecany dla diabetyków. Osób które nie mogą jeść cukru. A teraz uwaga, niespodzianka! Mam dla Was konkurs. Do wygrania jest kufer pełen smakowitości. Wystarczy tylko odpowiedzieć na pytanie w komentarzu pod filmem. A pytanie brzmi: co to za magiczna, słodka substancja? Która jest zdrowa, pyszna i nie jest cukrem? A drugie pytanie brzmi, co sprawiło, że grześ zaczął czuć smak? Kochani, czekam na Wasze odpowiedzi, a ja teraz wysyłam Wam mnóstwo buziaków i mnóstwo słodyczy. Także. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnej bajce. Ciao!